Szanowni Państwo, świat się zmienia, mamy coraz mniej czasu i Storytel zdaje sobie z tego sprawę, dlatego postanowił wyjść naprzeciw Państwa oczekiwaniom i wyprodukuje 3612 audiobooków, które będą trwały równe 6 sekund. Najważniejsze informacje, konkret. Oto pierwsze 6 audiobooków. Zapraszam do odsłuchu. Storytel prezentuje Jane Austen. Duma i uprzedzenie. Nienawidzą się. Potem jednak nie. Koniec. Storytel dziękuję za wysłuchanie audiobooka. Czytał Filip Kosior. Bram Stoker. Dracula. Typ z sie. Dosłownie. Bolesław Prus. Lalka. On ją kocha. Ona woli pieniądze. Sklep idzie dobrze. William Shakespeare. Romeo i Julia. Poznali się, pokochali. Umarli. Ach, te nastolatki. Mary Shelley. Frankenstein. Stworzył potwora. Potwór był spoko. Ludzie jakby nie. Gustave Flaubert. Pani Bovary. Marzy o romansie. Ma romans. Umiera. Te i wiele innych audiobooków, które trwają 6 sekund, znajdziecie tylko i wyłącznie w Storytel. Czytał Filip Kosior.